Czarno na białym, idziemy do pracy w poniedziałek, ale musimy mieć załatwioną sprawę.
Będzie czarno na białym.
Ale to będzie, a my chcemy mieć.
No już żeśmy się podpisali, jakby nie było.
Panie premierze, tak.
Jakby nie było, tośmy się podpisali.
Tak, oczywiście. I dlatego też na, ja uważam, że pięćdziesiąt procent mamy załatwione.
A jak już się coś napisze piórem, to się tak nie wymarze łatwo.
Oczywiście.
Dochodziłem do wniosku, że tylko, tylko właśnie w taki sposób, solidarnie, na bazie pracowników, robotników, dołączyć wszystkie inne zawody, będzie szansa zbudować monopol, poszerzyć ten monopol o jeszcze wsparcie z zagranicy i jest szansa, mała, ale jest szansa zwycięstwa nad komunizmem.
Jestem przedstawicielem Ośrodka Rozwoju Techniki. To jest bardzo mała spółdzielnia.
Strajk początkowo był planowany na dwunastego sierpnia. Ze względu na to, że jak wszystko robiłem, musiałem robić sam. Ten strajk przesuwam o dwa dni, aby dopilnować i ustalić, czy wszystko gra. Jeszcze dwa dni mi okazuje się potrzebne do, do sprawdzenia, czy wszystko jest na swoich miejscach, czy ulotki są tam, gdzie mają być, czy grupy ulotkowe są przygotowane.
Następne spotkanie było już na ulicy Migowskiej sześćdziesiąt siedem A. Tam spotkałem się ja i Bogdan Boruszewicz i przygotowaliśmy scenariusz strajku. Pomyśleliśmy, jaki, jakie osoby możemy do tego strajku włączyć. Zapadła decyzja nasza, że do strajku włączamy Lecha Wałęsę i Bogdana Felskiego. Umówiliśmy się na następne spotkanie już na Ojcowskiej siedemdziesiąt trzy u Bogdana Felskiego w jego mieszkaniu. Tam pracowaliśmy dalej nad scenariuszem, nad postulatami, nad ulotką, biografią Anny Walentynowicz.
Oczywiście była wielka radość. Ja byłam jak lunatyk. Ja musiałam wejść na najwyższy jakiś obiekt, pokazać się ludziom, bo ludzie nie wierzyli, że jestem. Nie wystarczyło powiedzieć, że ona jest. Musieli mnie zobaczyć. Więc y, mężczyźni wprowadzili mnie na najwyższy obiekt, jaki był na wysokości, w okolicy szpitala, to była koparka. Weszłam tam do góry i zobaczyłam mnóstwo ludzi. Tak skojarzyłam sobie jak pielgrzymka papieża. Mnóstwo głów, ja jestem ponad głowami ludzkimi i występuje, znaczy ponad głowami jest na kawałku dykty przybitej do y, drążka, podniesione nad głowami, napisane kredą: przywrócić Annę Walentynowicz do pracy i tysiąc złotych dodatku drożyźnianego.
Ja wpadłem na pomysł, że trzeba zrobić prostą rzecz, postulaty napisać na jakiejś wielkiej tablicy, wywiesić przed stocznię, żeby wszyscy widzieli, że postulatami są, jest postulat utworzenia niezależnych, wolnych związków zawodowych i Są postulaty nie tylko finansowe. I przyjechałem do komitetu strajkowego, powiedziałem to Lechowi Wałęsie. On powiedział, tak, idź, róbcie. Spotkałem Macieja Grzywaczewskiego i poszliśmy do robotników w tej wielkiej hali, która stoi po prawej stronie od bramy numer dwa stoczni, jest taka gigantyczna hala. Tam, tam był taki magazyn sklejek, to było miejsce, gdzie wyrysowywano na tych sklejkach takie jakby szablony do cięcia blachy kadłubowej i dano nam takie dwie sklejki i rozpoczęliśmy pisanie tych postulatów.
Niedobrze się stało, że tak się stało, że tak to długo trwa. Bo my mieliśmy rzeczywiście koncepcje inne i byśmy naprawdę bardzo szybko zrobili dobrą robotę. Teraz komplikuje się, ale nie przez nas sprawa. I dlatego też my mamy i w tym temacie, jeśli chodzi o długi, o zadłużenia i o inne sprawy, mamy swój pogląd i wiemy, jak to zrobić. I na pewno jestem przekonany, że będą tak szybkie, tak wielkie osiągnięcia, że prześcigniemy nawet w szybkości Japonię. Nie może się nie powieść. Bo jeśli się nie powiedzie,
Jeżeli te rozmowy nie doprowadzą do skutku.
muszą doprowadzić. Muszą doprowadzić, bo naprawdę to jest tylko jedna ewentualność. Nie ma innej ewentualności. Muszą wszyscy wiedzieć, że ja jestem tylko robotnikiem. I w związku z tym oparłem się w tej drugiej fazie na ekspertach i na całym plenum, nawet na, na wszystkich delegatach.
Jechaliśmy tutaj wieczorem z apelem wtedy sześćdziesięciu czterech intelektualistów warszawskich z, z różnych środowisk.
Może warto jeszcze dodać, że od samego początku, gdyśmy przyjechali, intencją naszą było no, powiedzieć, że całemu krajowi zależy na tym, żeby to jak najszybciej się skończyło, to znaczy, żeby dojść do porozumienia. I obu stronom to powiedzieć. I powiedzieliśmy obu stronom. Czy zanieśliśmy nasz apel zarówno do Komitetu Strajkowego, jak i prosiliśmy o przekazanie Komisji Rządowej.
Punkt trzeci. Stanowisko merytoryczne. Wobec tego ze strony panów czy Międzyzakładowy Komitet, z naszej strony ja jako przewodniczący komisji.
No to co ja mogę poradzić? To niech staną mi na
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
To nie tylko fakt, iż inteligencja współpracowała z robotnikami przed sierpniem, że ten fakt był tej bliskiej współpracy, był w czasie strajku sierpniowego, ale on przetrwał ten strajk i przetrwał cały stan wojenny. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego że gdyby tego nie było, to właściwie rok osiemdziesiąty ósmy, rok osiemdziesiąty dziewiąty chyba by tak szybko nie nastąpił. I moim zdaniem to była absolutnie rzecz najważniejsza, że robotnik słuchał aktora, dziennikarza i odwrotnie. To przesądziło o naszym sukcesie.
Zerwij kajdany, połam a mury ruchą, ruchą, ruchą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam a mury ruchą, ruchą, ruchą i pogrzebią stary świat.